Barabasz Tur potrzebuje sekretarki. Barabasz Tur ogłasza konkurs.
Zaczynamy wpuszczać!
Dzień dobry, nazywam się Lutek Romczyk.
Za brzydka! Następna!
Dzień dobry, nazywam się Panicz Marian, po matce Zofia.
Za brzydka! Następna!
Dzień dobry.
Następna!
Dzień dobry, nazywam się Adam Pewny.
Rany boskie! To już lepiej dajcie tę poprzednią.
Dzień dobry, nazywam się Hania. Już jako dziecko wsłuchiwałam się w odgłosy maszyny do pisania, której używał mój ojciec. Mając sześć lat zaparzyłam pierwszą kawę.
Dosyć! Kiedy po raz pierwszy usiadła mężczyźnie na kolana?
Nie miałam jeszcze roczku. Dziadek wziął mnie na kolana.
Milczeć! Kiedy po raz ostatni usiadła mężczyźnie na kolana?
To były moje piąte urodziny. Ojciec wziął mnie na kolana.
O, tego się spodziewałem. Przerażający brak profesjonalizmu. Czy ona wie, czego się oczekuje od sekretarki?
Kto?
Ona!
Ona?
No!
Zapytam. Hej, czy ty wiesz, czego się oczekuje od sekretarki? Wiem, pisania na maszynie, parzenia kawy. A coś ty taka głupia, nie wiesz, że chodzi o seks? Wiem, wiem, ale zobacz, jaki on brzydki. Rzeczywiście brzydki jak delirium. I co on sobie wyobraża? Nie wiem. To zapytaj. I co on sobie wyobraża, że co?
Chwileczkę. Ty, co ty sobie wyobrażasz? A gówno cię to obchodzi! Zmieńmy temat. W końcu to ja zadaję pytania.
A ja?
To też jest pytanie.
To mam nic nie mówić?
Drugie.
Co drugie?
Trzecie.
Pytanie?
Czwarte.
Czy ja o coś pytam?
Milczeć!
Tak dobrze?
Won!
To co, iść, czy jeszcze o coś zapytać? A czy on ci odpowiada? Wcale. Wychodzę. On mi wcale nie odpowiada.
Ty, dlaczego ty nikomu nie odpowiadasz?